Siemanko, dzisiaj troszeczkę o najsłynniejszym ćwiczeniu na brzuch, czyli desce, planku. Pewnie każdy z Was słyszał, że wykonując to ćwiczenie będziecie mieli silne i płaskie brzuchy. Mimo tego wiele osób wciąż wykonuje pewne podstawowe błędy i dzisiaj o tym sobie powiemy, tak? Jak wykonywać ją idealnie, żebyście czerpali z niej maksymalne korzyści. Słuchajcie, wiecie, że nie lubię żebrać o te lajki, subskrypcje, ale jakby tutaj moglibyście, to jest, was nic nie kosztuje, a bardzo byście pomogli w rozwijaniu tego kanału, rozwijaniu treści, żebyście były po prostu dostawali coraz lepsze treści. Także pamiętajcie, kciuk w górę, subskrypcja, komentarz, zawsze pod każdym filmikiem mile widziane. A już niedługo, jak podobają wam się tutaj nowe ciuszki z serii Train Fun TV, będziecie mogli w ogóle wesprzeć kanał i też się ode mnie kupić. Idealna deska to taka, w której trzymacie wyprostowane plecy. Położyłem sobie tutaj kija na plecach i jak zwrócicie uwagę, ten kij od miotły, tak, przylega do trzech punktów podparcia, czyli głowy, odcinka piersiowego kręgosłupa i odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Mamy zachowane naturalne krzywizny, tak, czyli tam naturalne lordozy szyjną i lędźwiową i kifozę piersiową. Drugą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest obręcz barkowa, górna część ciała, a tutaj w szczególności musimy zwrócić uwagę na łopatki. Jeśli dobrze nie aktywujecie mięśnia zębatego przedniego, to będziecie widzieli, że te łopatki są odstające, a klatka zapadnięta. Zapierając się, mocno staracie się wepchnąć przedramiona w ziemię i wypchnąć mostek do sufitu, do nieba. To jest nasza poprawna pozycja, gdzie nie będziecie widzieli tych odstających łopatek, plecy będą nawet delikatnie, odcinek piersiowy przynajmniej powinien być delikatnie zaokrąglony. Kolejnym bardzo ważnym punktem warunkującym w ogóle, czy rzeczywiście będziemy aktywowali te mięśnie głębokie brzucha, będzie ułożenie miednicy. I tutaj wyróżniamy dwa dysfunkcyjne wzorce. Jeden to jest ułożenie miednicy w przodopochyleniu, tak? Gdzie ten odcinek lędźwiowy jest bardzo mocno zapadnięty, tyłek wypchnięty i może jeśli u pań robiąc ten plank wygląda to dosyć efektownie, to na pewno nie jest to efektywne. Także w tej pozycji brzuch i pośladki są praktycznie całkowicie wyłączone, nie pracują, cały ciężar ciała przenosi się właśnie na odcinek lędźwiowy, na mięśnie czworogłowe. Także robiąc w tej pozycji na pewno nie wykorzystacie całego potencjału właśnie deski. Drugą naszą dysfunkcyjną pozycją w planku będzie odwrotność naszej poprzedniej pozycji, czyli plecy zbyt mocno zaokrąglone. Jak w niektórych przypadkach jest to dopuszczalne, To tak ja tak samo uznaję to za minimalny błąd i wolę uczyć już w czasie deski ustawiania miednicy w pozycji neutralnej niż w pozycji zaokrąglonej, żeby nie utrwalać tych naszych dysfunkcyjnych wzorców ruchowych, ponieważ chcemy, żeby deska była naszym tylko takim krótkim przedstankiem przed pójściem dalej w naukę tych naszych cięższych, złożonych, wielostawowych ćwiczeń, które wszystkie chcemy, żebyście robili, przynajmniej 99% na neutralnym kręgosłupie, dlatego nie jestem zbyt też przekonany do tej wersji z zaokrąglonymi plecami. Jak już pewnie nieraz w życiu się przekonaliście, że właśnie detale czasem robią największą różnicę w obojętnie jakiej czynności się nie podejmujecie. Tak samo w czasie deski jest też taka pozycja pośrednia, która wydaje się z pozoru, że będzie dobra, a tak naprawdę ja wiem, że nie angażuję wam mięśni brzucha. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Jestem w tej pozycji, idę do deski i jestem tak, zobaczcie, jest zapadnięty lekko brzuch. Pośladki nie są wcale takim mocnym przodopochyleniu miednicy, ale jak z czasem ten brzuch będzie wam coraz mocniej opadał i tak naprawdę będzie działo się to samo, co w pozycji przodopochylenia miednicy, bo w tej pozycji nie jesteście w stanie zaangażować mięśni pośladkowych. Tak samo mięśnie stabilizacyjne brzucha, mięśnie głębokie też są wyłączone i niby, że z pozoru nie wygląda to tak najgorzej, no to też nie jest poprawne wykonanie i to jest najczęstszy błąd na siłowni osobom, które wydaje się, że robią dobrze, ale gdzieś tam te mięśnie wcale nie są poprawnie aktywowane. Zobaczcie, jak ten brzuch, grawitacja coraz mocniej będzie ściągała i wtedy już wiem, że nie jest to poprawne wykonanie i to jest ten detal, na który powinniście w szczególności zwrócić uwagę i teraz wam pokażę, jak to naprawić i zrobić wszystko dobrze. Zaczynając od góry, ustawiamy brodę w pozycji neutralnej, chowacie podbródek, staracie się wypchnąć go do góry, tak jakbyście robili podwójny podbródek. Łokcie powinny znajdować się idealnie pod barkami. Tak jak wam powiedziałem wcześniej, mostek wypchnięty, łopatki schowane, odcinek piersiowy kręgosłupa lekko zaangażowany. Idąc dalej, zaczynacie z kolan, pamiętacie, żeby głowa, odcinek piersiowy, odcinek krzyżowy kręgosłupa tworzyły jedną linię. Przy takich ustawionych plecach robicie wdech nosem, długi wydech ustami, wciągacie powietrze, spinacie brzuch i prostujecie się w kolanach, utrzymując tą samą pozycję wyprostowaną kręgosłupa, napinacie delikatnie pośladki na 40% i cały czas pamiętajcie, żeby oddychać w czasie tego ćwiczenia, tak? Ja to nazywam takim ciasnym oddychaniem, gdzie wykonujemy mały wdech nosem, I siłowy wydech ustami. Zachowajcie płynność tego oddechu, trzymajcie napięcie wszystkich mięśni, tych naszych posturalnych wokoło naszego centrum, wokoło naszego tułowia i możecie mi zaufać, że ta deska będzie dla Was optymalna i naprawdę korzyści z niej wykonywania nawet 30-60 sekund przed treningiem będą dużo większe niż mielibyście robić tego po 10 czy 5 minut w tych wariantach niekoniecznie korzystnych. To by było na tyle. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmiku wszyscy będziecie już mistrzami w wykonywaniu deski, nie będziecie popełniali podstawowych błędów. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie co do odcinków, które chcielibyście obejrzeć, piszcie je w komentarzach i oczywiście dawajcie kciuk w górę, subskrybujcie kanał i wysyłajcie filmiki swoim znajomym. Do zobaczyska.